Uruchomić streamowanie, tak. Odpali się ten stream?
Tylko podajcie kod.
No, dobra, spoko. E, elo widzowie, dzisiaj sobie gramy w bardzo różne gry. Jeszcze potem, bo za chwilę ten e, Szymas będzie kończył. A w ogóle mnie wywaliło z gierki, fajnie. E, będzie kończył, to ja będę rob- będziemy robić kontrakty w T F-ie dalej. E, a na razie gramy w Stumble Guys.
Halo?
Halo, co ty, Samuel, zrobiłeś?
Nic, nagle mi się włączył, włączył mister Beast tutaj na Messengerze i właśnie słyszałem.
E, bo ten, bo już nagrywam, nie? To z pseudonimami może mówmy, co?
Aha.
Ja już streama odpaliłem.
Nie wiem, czy ktoś włączył mister Beasta, czy co.
Co? Jak mister Beasta?
Nie wiem, ale mi się wydaje, że on...
Dobra, nie wiem.
No.
W ogóle ja dalej nie przyszedłem.
O, odpadłem.
Czekajcie, odpalę Outcora na chwilę.
Odpadłem już w finale. Wychodzę, nie?
Ja wam pokażę widzowie, że ja dalej nie przyszedłem do tej części dalszej, nie?
No, no, no.
Dobra, kręcę film.
Ja dalej tego nie przeszedłem.
Co tam Igor cię wyciszył?
Nie, ja się nie wyciszyłem.
Nie, nie ma go.
Aha.
A nie, wyciszył się, no.
Aha, ja się wyciszyłem przypadek. Przypadek się wyciszyłem. Bo chłopaki, ja już streama zacząłem, nie?
No siemano widzowie.
Parę minut, już ponad minutę temu.
No siemano widzowie, mnie nie było przez chwilę, znaczy...
Znaczy nie, ja po prostu byłem wyciszony, w ogóle mikrofon mi się w kompie wyciszył, nie?
Robić sem grupę?
No. Pa, pa, pa.
Dobra, podać kod?
No dajesz.
Dajesz.
sześć osiem osiem.
sześć, osiem, osiem?
sześć, osiem, osiem,
Tak.
Dobra.
dwa osiem.
dwa, osiem.
Coś podejrzanie dużo ósemek. Ja już jestem?
A też?
Ktoś ci wbił na tego streama?
Nie. Czekaj, może ktoś je.
Taki przegrałem.
Nie, dalej nikt. Nie no, ile streamuję? Dwie minuty dopiero.
Ale tak to ktoś jest?
No czasami ktoś tam wbije, zazwyczaj Samuel albo jeden mój inny kolega.
Nie.
A tak ogólnie, nie, raz były chyba z dwie osoby na dwunastogodzinnym streamie, nie? Takie inne niż Samuel i Krzysztof.
Ja wam powiem ten, y, y, mój film, który ma naj, największe osiągi. Film, w, w którym wracam z Feli z Krakowa, jak lecę samolotem. To jest ile? siedemset sześćdziesiąt coś wyświetleń.
Nie, ja już przegrałem, nie? Bo ja się zwiesiłem na jednym klocku.
Ja właśnie przegrałem z tobą.
Już tam spadłeś?
No.
Szybko do góry, do góry, do góry, ludzie, do góry. Albo nie, po co? Jak to tylko innym ludziom przeszkodzi.
Mniej osób przejdzie. W ogóle, myślę, że co chwilę jakiś wielki ping mam, wiecie widzowie. Znaczy, bo czasami w ogóle, bo tam Szymon się ty przed chwilą, znaczy Szymas się przed chwilą pytałeś, kto czasami jest na streamach. Ja mu chyba najpopularniejszy film to jest z zapisu live'a, nie? dwunastogodzinnego, zapis. Bo ja mam zawsze na publiczne ustawione zapisy.
Teraz ktoś jest?
Nie wiem, zaraz sprawdzę, bo jeszcze nie przeszedłem. Aha, bo to jest
U mnie to nigdy nie ma poza jakimiś tymi. Y, ja wejdę i sobie obserwuję na tym.
na podglądziku.
Na moim podglądziku bardzo profesjonalnym.
W telefonie, tak?
Tak.
Ja w sumie też mam podgląd na telefonie. Czasami patrzę w O B S-a na podgląd, ale dość rzadko.
Ja nie, bo, bo wtedy widać na ekranie. Znaczy nieraz nie, bo ja nie mam tak ustawione, że tylko mi grę pokazuje.
Nie, dobra, ja nie przyszedłem, bo ja się zawiesiłem w jednym miejscu. Kurczak spadł. Pa, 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 pa. O Jezu. Zero puszek.
To jest łatwa mapa.
Jaką macie mapę?
A ty nie jesteś z nami?
No nie, ja zginąłem.
A.
E, sorry. Ach.
Bo ty byłeś za mną chyba.
Nie, ja tam się zatrzymałem w jednym miejscu, bo ten... Nie mogłem k- dalej przejść, nie wiem czemu. Ja sobie odpaliłem swoją gierkę.
Leci. Tym trzyma.
Nie!
Trzyma.
A ty sam, Samuel już przeszedłeś, czy nie?
Nie, ale idę. Ała! Nie! Przegrałem teraz. Bo się źle zahaczyłem.
Kurde, słabo. Ja jestem w gierce, więc to teraz nie mogę na chwilę do was dołączyć, bo sobie weszłem do gierki w międzyczasie.
Ała! Mama!
Ja będę pierwszy.
Mama!
Ja chyba będę też, będę któryś z pierwszych u mnie w gierce.
Chodź na chwilę. A ja będę ostatni.
Dobra, Samuel, ja jestem pierwszy, czekam na ciebie.
No, a ja już nie chcę. Dług, dług, dług.
Samuel.
Przejdę? Dobra, nie zdążyłem nawet u siebie. Dobra. A dzisiaj już nie mam skilli w Stumble Guysy. Stumble Pass, odbieranko. Losowy skinek. Co będzie, co będzie, co będzie, co będzie, co będzie, nie patrzę.
Dobra, po... ja po tej grze idę grać w bota.
Dobra, spoko. Szary! No dobra, nie tak źle, bo blisko do legendy, ale... Dobra, nie wiem. Mi się nie chce grać w Stumble Guysy. Ja idę grać w chyba jakieś kontrakty może porobię w t- Paydayu.
No, ja ostatnią grę gram w Stumble Guys.
O Boże, finał.
I pójdę może na tego, na Wociszę.
No co? A, no wota.
Na Wociszę, na Wota.
Ha.
O, chwila, nie.
To ja chyba idę w Left four Deada grać.
Co grać?
W Left four Deada.
No nie znam w ogóle takiej gry.
O, od Valve, o zabijaniu zombie. Po prostu zombie, nie?
Aha.
No nawet fajna kampania, przetrwanie, takie najlepsze tryby.
Nie.
Tak naprawdę reszta to są dosłownie remake'i podstawowych trybów, nie? Z jakimiś zmianami.
Dobra, ja wygram to. Wygrałem, Samuel. Drugi win na kompie, ale nieźle idzie.
Tank w marynacie. Chłopie. Ty czaisz, że ja jednego dnia zdobyłem... Ej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem... Osiem osiągnięć jednego dnia zdobyłem.
Gdzie? W tym, tej grze?
W Left four Deadzie, no.
Serio?
No.
Dobra, ja idę na wota.
I trzy karty kolekcjonerskie. To jest Smoker?
Nudzi mi się w życiu, idę na wota.
Tak, to jest Smoker. I Hunter. To ja wam w ogóle, widzowie, pokażę mojego skina w Minecrafcie, póki tak chwilę nic nie robię. Bo sobie myślę, w co możemy pograć. Ej, czekajcie, ja zaraz napiszę do o, Chrisa, czy zrobi serwer w Minecrafcie, byśmy pograli. Bo on umie w takie rzeczy. To jest mój skin. Tu mi się coś zbagowało, bo te nogi od dołu są tak dziwnie i tutaj od pleców widać, że te ręce są zbagowane.
Ogólnie jedynym widzem, który ogląda live'a, to jestem ja.
Aha. Pogczumb. A weź coś napisz na tym, na tym, na czacie.
Czekaj chwilę.
O, dobra. Czekaj, e, jak to się robiło? Nie no dobra, ja tego dzisiaj nie zrobię.
Czego?
Nie, bo nie pamiętam jak ten, e, jak się robiło ankiety na czacie, bo chciałem ankietę zrobić.
Sześć, ośmiogodzinny live. Kurde, chłopcy miał... Na jed- na dwunastogodzinnym live miał kur.
Nie, jedenaście godzin YouTube mi go przyciął z jakiegoś powodu.
Ale nie, dwanaście, no jedenaście godzin.
YouTube go przyciął, bo tam było chyba z dwanaście godzin parę minut. Mamę poprosiłem, żeby ten, żeby, jak to się nazywa? Y, orężadę kupiło, bo po co otwierać Piccolo, nie?
No to.
A w sumie to prawie to samo, nie? Tylko jedno jest droższe.
Ja idę po coś do picia. No czekajcie, ja idę po coś do picia.
Ja też. Dobra, jestem.
Jestem. Jestem.
Ja wyszedłem chwilę po tobie i chwilę przed tobą wróciłem.
Aha.
Szymon, ty grasz jeszcze w Fortnite'a?
Nie, nie gram już.
Aha, okej.
No ja właśnie też chciałem zapytać, czy gracie w Fortnite'a.
Możesz z Samuelem zagrać w sumie.
No.
No ja bym zagrał chętnie.
To ja tylko zobaczę szybko jedną rzecz, w sensie zrobię i ten. Co ja chciałem zrobić? A. Eee, arka.
Co to za gra jest, Igor?
Nie wiem, jakaś tam rozwalaniu statków. Arka, palnik.
Kiedyś ją widziałem.
No właśnie wchodzę i będę oglądał twojego live'a.
Dobra, ja podpalam arkę.
Gdzie jest teraz ile na
Jezu, ta gra jest głośna.
Szkoda, że nie można połączyć live'ów, nie? Ten też.
No.
W sensie jak nie można live'ów połączyć?
Że ten, że tak na TikToku, że to chodzi.
No, nie no, chyba można. Ja kiedyś na Twitchu robiłem też live'a. Chyba, z tego co pamiętam.
Aha.
Nie pamiętam. W ogóle ja sobie muszę do... Ja mam tu Twitcha, a mam.
Kurwa, jeszcze Waffentragera mają, no nie wierzę w tę grę.
Kto?
Nie, no Waffentragera mają.
Aha. W WOTA grasz?
No.
A, w sumie.
Maksuję ósemkę. Jeszcze muszę składać dwa działa. I będę po dziewiątkę cisnął wtedy.
Ja w sumie nie mam Terrarii zainstalowanej. Ej, bo Samuek...
No.
Ogólnie nie wiem, czy jeszcze jest, ale Terraria miała przecenę, może byś kupił.
O co chodzi z tą grą?
A ile?
A to jest taki jakby inny Minecraft. A kosztowała chyba dziesięć złotych, coś takiego, z przeceny chyba z trzydziestu.
Nie stać mnie.
A ile masz? Ile masz?
Kurde.
Co to jest Red Match?
Ja zero.
No. Ja mam aktualnie dwanaście groszy na Steamie.
Czerwony. O Jezu, Arta, jak mi wywo... No, już nie żyje.
No i go, dawaj, dawaj, wchodź do forta
<laughs>
X R.
i gramy.
Czekajcie Z W. Ja już odpalam Forta, ale Z W.
Fort, trzy. O Boże.
Czemu jak ty się na YouTubie nazywałeś?
Ej, pamiętaj, pamiętacie jak ten?
Mm.
Jak wam mówiłem, że dwadzieścia złotych mi wisi mama?
Samuelek?
To ja odzyskałem.
Ty, ty byłeś na meczu, Samuel?
No, byłem Pogoń Szczecin.
Gdzie?
W Wolinie.
W Wolinie?
Tak.
No był. Pogoń Wolin.
Nie w Wolinie, w Szczecinie.
Aha, a to...
Aha.
No. Kim oni grali wtedy?
Yy, chyba z Poznaniem.
Z Lechem, z Lechem.
Tak, tak, tak.
No dobra, kurde, trzeba zagrać jakąś inną grę. Znaczy innym czołgiem, bo kurde, jakoś się ulałem. No bo dychy były. Ja ten na dychach nie jeździłem.
Jak wchodzisz do Fortnite'a?
Wchodzę, tylko jakiegoś laga miałem randomowego i musiałem jeszcze raz otworzyć. Mi wyłączyło grę. Teraz też, to nie, mam nadzieję, że mi nie wywali znowu gry.
A jak ty odzyskałeś dwadzieścia złotych od mamy?
No normalnie, poszedłem do mamy, powiedziałem jej, czy zapytałem się mamy, czy ten, czy pamięta, że dwadzieścia złotych ten mi wisi, nie? I mama powiedziała, że pamięta i mi oddała po prostu.
Aha.
Ja bym tam już nawet nie prosił o te dwie dychy, ja miałem na to wywalone.
Hopę, dla mnie dwie dychy to jest paysafe card.
Zero. O, jest ten.
Ja tam...
Kap.
A pani, bo nie dokoń, bo nie powiedziałeś mi, pani Zuzia od, y, oddała ci to za przedstawienie?
Nie, nie poszedłem nawet zapytać jeszcze. Ty, ale może byś nie pytał na live'ie, co?
A czemu miałem oddać?
O takie rzeczy.
Ale nikogo nie ma.
No w sumie.
Poza tym ten, wiesz co?
No.
Mm. Kurde, miałem coś. Dużo się zmieniło w Fortnite?
No.
No sporo.
Znaczy to wcale nie tak, że teraz jakieś srebrne gówno zżera całą mapę, nie?
Kiedy ten sezon się zaczął? Kiedy ten sezon?
To nie tak, nie, nie, to nie tak.
Kiedy ten sezon się zaczął?
Parę dni temu, parę, jakiś chyba tydzień.
Nie wiem, jakieś parę dni temu, no. W tamtym tygodniu chyba.
Nie wiem, może zacznę grać.
Nie, nie w tamtym.
Może zacznę, wrócę grać, nie wiem.
Kilka tygodni temu chyba.
Fajnie by było. Fajnie by było.
No, bo byśmy mogli zrobić sobie takie mini trio, nie? Jeden noob, jeden średni i jeden do dobry.
No. Bo ja słucham swoje ten, sobie duo.
Znaczy wiesz, Igor, ja aż takim nubem to nie jestem, bo grałem w tego Fortnite'a dużo.
Ja mówiłem, że ty jesteś tym dobrym, nie?
Ale kto jest nubem?
E, ja?
To dobrze.
I czasami ty.
Czasami jak mam aima zrąbanego.
Ja mam też czasami aima zrąbanego. Ej, tam ten, na ostatniej stronie, gdzie jest Gwen w karnecie, ta emotka, jak kręcisz swoją postacią, to ona dość śmiesznie wygląda, nie?
A Igor, bo nie dokończyłeś mi. Yy, zostaniesz moim duo w Fortnite?
X A U. No, mówiłem ci, że ja już mam duo.
Aha.
Znaczy, on nie gra na razie, więc...
Ja potrzebuję, potrzebuję duo, który gra mocno dużo.
Czekaj chwilę. W ogóle ktoś jest na live'ie?
Nie wiem, jakiś du...
Nie, nikogo nie ma.
O co wam chodzi z jakimś duo?
No duo swoje trzeba do turniejów.
No duo do tych, do turnieju.
A do, do turniejów. Wygracie turnieje?
Nie, ale...
Ja gram nieraz.
Może kiedy... Znaczy, no takie turnieje otwarte, nie? Ale nie takie normalne. Bo to się nazywa turniej otwarty, takie coś, co my gramy. The and your bestie, go fire, love fire. Ha! Muszę cię, muszę cię, cię wyciszyć. No, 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 I go, I go, yeah.
Czyki?
Oh, no que bo fina, ayane. So que bo fina, ne.
Czyki? Czyki.
Can we? I see and your bestie, see your find the fire. Your bestie, take a look at this, and where does this go higher? Talk about it now. Oh, Kirosina alane.
Zrobię wam A S M R.
Ok. <laughs> Ok. A S M R dźwięki po prostu piękne.
Fajne A S M R, nie?
No.
Po prostu najlepsze takie w życiu. O Boże, nie, mi ping atakuje. A ty, Szymon, masz zainstalowane ten?
To cię atakuje?
Yy, Fortnite'a, czy ty nie masz nawet zainstalowanego?
To. Mam zainstalowanego, ale aktualizacji nie mam.
Aha. Ja mam dziewięćset pingu, czekaj, daj mi na Steama zobaczyć.
A pan, przypomniało mi się jak ten, jak graliśmy z Szymonem i G-
Ja do was wbiłem do ekipy i trollowałem voice chat.
Wiem. I Pawłem kiedyś też graliśmy. No co na
Nawet nie wiedziałem, że Paweł...
No, ale Paweł już nie.
Tiltedy chyba.
Paweł już nie gra.
Dobra. Nie, ja bym tu poleciał, bo tu jest bliżej.
No wiem, wiem. No dobra, to, je, to je, lecimy na składkę.
Ignacy chyba też już nie gra. Ignacy też już chyba nie gra.
A właśnie tu jeszcze musimy polecieć, nie?
No i Ignacy też.
Bo tutaj nie pojechaliśmy w ostatniej rundzie. Tu mieliśmy tam...
No tak, tak, tak.
Je... No ja mam dwieście pingu.
Ale Fortnite to... Fortnite trochę zrąbany jest już.
Trochę już tak.
No.
Trochę już mi się kończą pomysły, nie? I po prostu walą różne rzeczy na pałę dosłownie.
No.
No tak, tak.
Jeszcze czasami w ogóle ja ostatnio takiego prawdziwego bambika spotkałem, nie? Takiego sprzed wielu sezonów. Takiego nub-, nubeczka typowego, nie? Który nawet jak stoisz w miejscu, cię nie może trafić.
Mhm. Gościa mam! Ale on jest
Ja też.
Każdy,
takim debilem, że mnie nie zauważył, ale okej.
każdy jak zaczynał, taki był.
Co? No ta.
No, ja pamiętam jak ja byłem.
Każdy jak zaczynał.
Ja ostatnio takiego znalazłem w normalnej G. Plecy! Pomocy! Pomóż Samuel, plecy mam.
Idę, idę.
Chociaż nie, to jest jakiś noob spamiący w ogóle we mnie, nie? Chłopie, jakiego rozjechałem autem z tysiąc pingu, nie?
Ja muszę trochę ściszyć.
Mam, a gościa autem rozjechałem. Ty, bo oni są dobrzy, nie? Jak grają w dwójkę.
Idę.
Igor, nie drzyj się tak za bardzo.
Nie wiem, chyba to miałem chyba jakiegoś voice cracka na mikro, bo ja mówię dość cicho.
Nie, no moim zdaniem to drzesz papę.
No tak, drzesz papę, drzesz.
Nie, nie, drechopy, ja mam... Ci powiem, ile mój ten, ile mój mikrofon ma decybeli. Jak ty, jak ten, jak gdzieś się kampnę.
Dobra. Dobra, bo ja tu walczę, chłopie, a nie mi będziesz decybele mówił teraz.
To...
Chłopie, ile ich tu jest?
Ja też nie <laughs> wiem.
Dobra, leży, ledwo. Ile ich tu może być w jednym?
Aha, ja nawet mam maców, nie? Żeby tu wejść. Strzelają!
Ja, ja muszę się uleczyć. I to pilnie muszę się uleczyć.
Tam jest jeden gościu. Dobra, na mnie weszli.
Nie mam nic za daleko.
Jestem tu.
Ło! Plecy! Zrąbany.
Ready?
Tak, tak.
Ale złoiłem tam jakiegoś live'a chyba.
Bo się, zapo- bo się nie obudowałem, wiedziałem, że tak się to kończy.
Nie wiem, kurde, ja go złoiłem czy nie?
Dobra, nigdy nie lecimy od już na ten, na słodkie. No chyba, że będziemy się chcieli ultra wypocić, nie?
No. I wtedy są y, mniej spoczko- spocone
Nie wiem.
Kurwa,
No bez kitu,
niż te.
wyspotował mnie.
tiltedy już są sła- ten mniej. Mi się coś musi instalować, nie? Bo ja nie mam, ni- ja mam dosłownie tysiąc pingu. Może ten live jakiś zrąbany jest.
Mhm. Ja bym się, ja bym się uleczył.